Witam Was, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Tak jak widzicie, dzisiaj jestem strasznie na pomarańczowo, a to nie bez przyczyny, ponieważ dzisiaj zrobimy sobie tag książkowy, do którego zainspirowałam się na zagranicznym booktubie. Nie wiem, czy ktoś jeszcze robił ten book tag w Polsce. Także mamy 10 pytanek, bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. Jaka książka kojarzy Ci się z jesienią? I do tego pytania odpowiem troszeczkę ogólnikowo, ponieważ z jesienią najbardziej kojarzą mi się grube książki, książki troszeczkę o cięższej tematyce, cięższa fantastyka również. Wiadomo, kryminały również bardzo mi się kojarzą z jesienią, także bardziej gatunkowo mi się kojarzą, niżeli z jakąś konkretną książką. No, a jeżeli chodzi o konkretną książkę, to na pewno Harry Potter. Harry Potter jest taką typowo dla mnie jesienną, bo tam jest bardzo dużo szkoły, jest troszeczkę strasznie, także typowo właśnie Harry Potter, ale również horrory, kryminały, literatura piękna, bo również taka mosiężna literatura piękna jest właśnie bardzo odpowiednia na jesień. Jaka jest Twoja ulubiona jesienna okładka? Nie wiem, czy jest moją ulubioną, ale z tych moich wszystkich, które mam, najbardziej podoba mi się właśnie Wichrowe Wzgórze Emily Bronte. Zobaczcie, że te kolory po prostu są przepiękne, typowo jesienne, kwiaty. Także to tak typowo właśnie jesiennie mi się kojarzy, ale też tytuł, chciałabym też w ogóle przeczytać tę książkę, także może mi się uda, trzymajcie kciuki, niestety jak czytałam Dumę i Uprzedzenie, to niestety mi się nie udało, ale może Wichrowe Wzgórze bardziej do mnie przemówi, ale jeżeli chodzi o okładkę, to tak typowo właśnie ta książka. Jaki jest Twój ulubiony jesienny napój? Zdecydowanie herbata. Wiem, że pewnie większości z Was jest herbata ulubionym napojem, ale u mnie tak typowo w jesień tylko piję herbatę. Nie znajdziecie mnie z herbatą w lato, w wiosnę, tylko jesień z zimą to są takie moje napoje, które ja w każdej postaci, każdy smak, każdy rodzaj, czarna, czerwona, zielona, biała, nieważne, dla mnie herbata to jest życie w jesień, rozgrzewa i mi w jesień po herbacie w ogóle nie chce się pić, także ja piję po prostu herbat może ze 3 nawet, czy ze 4 dziennie, także tutaj herbata jak najbardziej to jest mój jesienny napój. Wolisz czytać wcześnie rano czy późnym wieczorem? Zdecydowanie jest to wieczór. Ja w ogóle nie jestem porannym ptaszkiem. Ja mogę spać naprawdę po 12 godzin ciurkiem. Dla mnie jest nieszczęściem, jak ja muszę bardzo wcześnie wstać.
Ja lubię pospać długo, lubię się wyspać, a zdecydowanie jestem takim bardziej nocnym markiem. Co prawda teraz jak pracuję i na przykład mam na pierwszą zmianę i muszę wstać o 5:30, no to wiadomo, troszeczkę moje serce krwawi. Ale z drugiej strony wiem, że jak wrócę, to mam jeszcze kupę dnia wolnego, także są tego plusy i minusy, ale właśnie zazwyczaj zabieram się popołudniami czy takimi bardzo późnymi. Także zdecydowanie ja rano, ja nie pamiętam, czy kiedykolwiek sięgnęłam z rana po książkę. Chyba że miałam taki, wiecie, że wyspałam się, na przykład wstałam o 10:00, jestem totalnie wyspana i tak dalej i biorę sobie o 10:30 książkę. To jest dla mnie ten poranek. Twoja ulubiona książka z dreszczem? Powiem Wam, że nie mam takiej, ale zdecydowanie mogę Wam tutaj powiedzieć o autorze, a jest to Stephen King. Jest to autor, którego ja bardzo lubię. Co prawda oczywiście zdarzają się książki, które mi się nie podobają. To przeczytałam, więc to jest dla mnie mega, mega, mega takie... No wiecie, no zobaczcie, jaka to jest cegła i udało mi się tę książkę przeczytać. Także, jeśli chodzi o Stephena Kinga, to od razu Wam powiem, że w niedzielę będzie zapowiedź maratonu. Maratonu właśnie ze Stephenem Kingiem, ale wszystkich informacji dowiecie się właśnie w niedzielę, także oglądajcie. A jeśli chodzi o taką moją książkę z dreszczykiem, to zdecydowanie są to książki Stephena Kinga. Ja wiem, że niektóre jego książki nie są wcale takie straszne, ale jednak ten sam klimat, który przedstawia nam Stephen King, bardzo mi się podoba. Ja bardzo lubię opisy Stephena Kinga. No, pozwalają mi właśnie przenosić się w tą jego wyobraźnię, którą uważam po prostu za genialną, bo to jest pisarz tak płodny, że no szok i niedowierzanie, także zdecydowanie Stephen King to jest taki mój autor z dreszczykiem. Jaka jest Twoja idealna książka na pocieszenie? Nie mam takiej książki, ale na pewno mogę Wam powiedzieć, że sama w sobie czytanie książki mnie bardzo pociesza. Przeniesienie się do innego świata, do innej historii, do tak naprawdę zresetowania się, to ogólnie przeniesienie się do książki bardzo mnie pociesza i bardzo mi pomaga w jakichś tam moich problemach. Ale zdecydowanie na pewno, jeżeli mam jakiegoś doła, nie wezmę książki bardzo poważnej. Zazwyczaj sięgam po fantastykę, mimo że w fantastyce są różne problemy, wiadomo, ale jednak one nie są takie przyziemne. Nie są takie, które są w świecie naszym. Także zazwyczaj po prostu sięgam po fantastykę, wtedy to mnie ukaja, uśmierza i później mam o wiele lepszy nastrój. Ulubiony zapach świeczki na jesień. I tutaj powiem Wam szczerze, że takie standardy, czyli zapach dyni, zapach deszczu, uwielbiam zapach deszczu, Co prawda nie wiem, czy jest taka świeczka o zapachu deszczu, ale tutaj ogólnie Wam mówię o zapachy, bo ja uwielbiam świeczki. Jakoś tak szkoda mi na nie kasy, nie wiem, może to się wydaje troszeczkę dziwne, ale strasznie szkoda mi pieniędzy na te świeczki. Obiecałam sobie, że w tym roku kupię jakąś świeczkę taką lepszą, ale jakoś tak znowu mnie do tego nie ciągnie, mimo że uwielbiam sobie zapalić, dlatego mam kominek z Yankee Candle i te woski, one są dość tańsze, także w ten sposób bardziej sobie radzę, ale właśnie są to takie typowo jesienne zapachy, zapach lasu, zapach dyni, zapach herbat. To są takie moje ulubione jesienne zapachy. Uwielbiam sobie uchylać okno, jak pada deszcz, uwielbiam właśnie ten zapach, uwielbiam chodzić na spacery, gdzie te liście, które leżą, już mają taki specyficzny zapach, też to uwielbiam po prostu. Także bardziej poszłam w odpowiedź o ogólnie moje ulubione zapachy jesieni, ale no co mam mówić Wam i zmyślać o świeczkach, skoro tak jak mówię, lubię świeczki, natomiast ich nie kupuję, bo szkoda mi pieniędzy. Jeśli nie czytasz, to co lubisz robić w jesienne dni? Jeśli nie czytam, to zdecydowanie uwielbiam spędzać czas z Mateuszem. Bardzo to lubię, uwielbiam grać w planszówki, to jest moje po prostu jesień, zima, to jest po prostu czas planszówek, czas kupowania nowych planszówek, zapoznawania się właśnie z nowymi grami, szukanie, bo wiadomo, w lato, w wiośnie to już nie ma troszeczkę takiego czasu, zwłaszcza że jeżeli mieszka się na wsi, a jesień, zima to jest tak typowo, że wracasz do domu, nie masz kompletnie co robić, bo już wszystko jest zrobione, nic nie potrzeba żadnego wychodzenia, chodzenia na pole i tak dalej. Także typowo planszówki, spędzenie czasu z Mateuszem, co też wiąże się właśnie z planszówkami, oglądanie filmów. Ja uwielbiam horrory. Bardzo lubię horrory, wręcz je uwielbiam. Tylko że horrory oglądam z Mateuszem. Sama nie oglądam horrorów, bo się ich boję. Z Mateuszem jednak czuję takie oparcie w nim i czuję takie, wiecie, taką, że nic mi się na pewno nie stanie. Także horrory właśnie oglądać, oczywiście seriale typowo, no i układanie puzli. Uwielbiam układać puzzle. Teraz szukam jakichś takich fajnych jesiennych puzli, żeby może na jakimś vlogu, żeby był jakiś tam jesienny, taki wiecie, fajny klip z układaniem puzli. Także ja naprawdę, no to są takie rzeczy, planszówki, puzzle, horrory, seriale. To 100% jest mój taki po prostu wieczór jesienny czy weekend. Ja nie jestem imprezową osobą, nie lubię chodzić na imprezy. Ja w domu właśnie, czy z książką, czy z serialem, czy z planszówką, z Mateuszem. To jest mój perfekcyjny wieczór. I ostatnie już pytanie. Jakie książki chcesz przeczytać tej jesieni? I słuchajcie, na to pytanie nie odpowiem, ponieważ nagrałam cały TBR na jesień z grubasami, także tutaj Was odsyłam. Dowiecie się o wszystkich książkach, które chciałabym w jesieni przeczytać. A do tego tagu chciałabym nominować Kat Vloguje, Chciałabym nominować Zaksiążkowane, chciałabym nominować Anitę z Book Reviews i chciałabym nominować Teachbook. Także ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dziewczyny, mam nadzieję, że zrobicie ten tag. I widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć!